Proszę tego więcej nie robić.
Całą tą.
Proszę więcej nie szantażować, nie straszyć posłów karami.
Panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Boże, trwa żydowskie ludobójstwo Palestyńczyków w Gazie. Tymczasem wiceminister spraw zagranicznych publicznie stwierdza, że to są działania mające charakter cywilizowany. Wnoszę o odroczenie obrad do czasu wyjaśnienia przez rząd, czy to jest ocena tej sytuacji rządu Rzeczypospolitej Polskiej, czy rząd Rzeczypospolitej Polskiej chce czynić Polaków żyrantami ludobójczej polityki państwa położonego w Palestynie, gdzie zginęło w ciągu paru miesięcy więcej dzieci, kobiet, cywilów, także działaczy organizacji humanitarnych, także dziennikarzy, niż przez dwa i pół roku walki, wojny Moskali z Ukraińcami. Nie dziwi mnie, że nosiciel paszportu Imperium Brytyjskiego, Teofil Bartoszewski, pozytywnie ocenia ludobójstwo żydowskie, ale czy podobna jest ocena pana prezydenta?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Szczęść Boże Wojsku Polskiemu. Panie ministrze, w swoim przemówieniu, które miało charakter aktu strzelistego, zwłaszcza w pierwszej części, postawił pan kilka śmiałych tez i stwierdził pan, że są one bezdyskusyjne. Więc do protokołu tego posiedzenia dyktuję: nie, nie jest bezdyskusyjne, bezkrytyczne i bez końca dosypywanie do ukraińskiej studni bez dna z funduszy budżetu sił środków Wojska Polskiego. Stop banderyzacji polskiej racji stanu, stop ukrainizacji Polski także na tym odcinku. Nie jest bezdyskusyjne angażowanie Polski w tworzenie Wehrmachtu eurokołchozowego, co pan tu radośnie zaanonsował. Nie, nie jest bezdyskusyjne, dlatego że bezdyskusyjne powinno być komenderowanie w Wojsku Polskim przez Polaków, przez polskie zwierzchnictwo, polskie dowództwo. I po trzecie, nie jest bezdyskusyjne zespawanie polskiej racji stanu z interesami Imperium Amerykańskiego czy szerzej Anglosasów.
Dziękuję serdecznie.
I pytanie, jedno pytanie, panie marszałku, pan pozwoli.
Pan poseł Jarosław Sachajko.
Proszę mi powiedzieć, panie marszałku, czy wmontowanie w dowództwo osiemnastej Dywizji, którą tak pan się chlubi, amerykańskiej jednostki wsparcia logistycznego, to jest metoda, którą Wojsko Polskie chce przyjąć systemowo, czy
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Pan poseł Jarosław Sachajko. Bardzo proszę.
Ale panie pośle, panie pośle, sprostowanie może być maksymalnie minuta, podpowiada mi pani.
To wobec tego wniosek, wniosek w sprawie sposobu prowadzenia dyskusji.
Minuta, bardzo proszę.
Dobrze?
Znaczy wniosek formalny, półtorej minuty.
Półtorej minuty. Tak.
Okej.
Wysoka Izbo, padłem przed chwilą ofiarą szantażu ze strony pani marszałek Niedzieli, która odwołała mnie tutaj na boczek i pokiwała paluszkiem. Powiedziała, że mnie ukarze, jeżeli będę używał zakazanych, brzydkich słów. Kiedy zapytałem, o, o co konkretnie chodzi pani marszałek, okazało się, że sformułowanie, yy, którego użyłem, powiedziałem: szanowny panie Eurogestapo, tak? Kochany panie Eurogestapo, to oczywiste nawiązanie do gatunku literackiego, jakim jest donos z czasów okupacji niemieckiej, nazistowskiej w Polsce, w Generalnym Gubernatorstwie są takie publikacje. Pani marszałek ma prawo o tym nie wiedzieć, ale nie ma pani marszałek prawa, prawa wpływać w taki sposób na bieg debaty w Wysokiej Izbie, na posła na Sejm. Przekracza pani uprawnienia, posuwa się pani, jak sądzę, jak sądzę, bardzo ostro na grani, tak? Na grani utrudniania bądź uniemożliwienia, uniemożliwiania pełnienia mandatu posła. I proszę więcej tego nie robić. Proszę więcej tego nie robić. Nawoływałem z tej mównicy szereg razy pana marszałka Hołownię, także i panią. Jeżeli macie w zamyśle jakąś zmianę regulaminu Sejmu, ułóżcie sobie aneks do regulaminu, słownik wyrazów, zwrotów zakazanych i przedstawcie Wysokiej Izbie do głosowania, ponieważ nieznajomość prawa szkodzi. Problem pani marszałek ze słuchaniem, ze zrozumieniem, ograniczone kompetencje pani marszałek w tej mierze nie powinny, nie mogą wpływać. Słucham pana.
Ja, ja panu daję czas, bo rozumiem, że całą tą...
Proszę tego więcej nie robić. Proszę więcej nie szantażować, nie straszyć posłów karami za to, co pani, mając problem ze zrozumieniem wypowiedzi, traktuje pani jako, e, jako podejrzane o myślozbrodnie.
Panie pośle, dziękuję bardzo, panie pośle. Rozumiem, że pan skończył.
Proszę tego więcej nie robić.
Wybaczy pan, że nie podziękuję. Jeśli pan myśli, że pan mnie jest w stanie obrazić, to, to, no to nie. A ja chciałam tylko powiedzieć, że mam prawo panu zwrócić uwagę, szczególnie jak używa pan słowa gestapo. Będę to robiła za każdym razem, kiedy pan się tak będzie zachowywał, a pan widzę, że przeszedł do takiej Że pan przeszedł do takiego sposobu, żeby wchodzić ze mną w, w konflikt i mówić, i, i bardzo dobrze, pana sprawa. Ja panu pozwalam mówić, natomiast jeszcze raz pana upominam, jeszcze raz pana upominam. Panie pośle, proszę wysłuchać to, co pana mówię.
Zbliżam się, żeby lepiej słyszeć.
Jeszcze raz pana upominam, że zachowanie niegodne na tej sali między innymi obejmuje to, że nie powinno się używać słów takich jak gestapo.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, składam tu w imieniu klubu Konfederacji wniosek o odrzucenie tego projektu. Tego projektu, który jakoś powinien się nazywać bardziej adekwatnie. Państwo owijacie to we frazes, taka sympatycznościowa mowa trawa, ochrona sygnalistów. To jest ustawa Eurogestapo plus. To jest ustawa T W Bolek Turbo. Pawlik Morozow wraca na pełnej. Szanowni Państwo, jest to szczególnie groteskowe i jest to, jest to bardzo okrutna ironia, ponieważ przez poprzednich kilka lat wspólnie i w porozumieniu lewica z lewej, lewica z prawej, Zjednoczona łżeprawica i totalna opozycja dziś u władzy zajmowaliście się niczym innym, a ściganiem, gnębieniem, represjonowaniem, wykluczaniem i włóczeniem po sądach tych, których nazywacie sygnalistami. Kiedy to pod pretekstem walki z mniemaną pandemią poniewieraliście ludźmi i do dziś poniewieracie. Do dziś ciągną się sprawy. Do dzisiaj sygnaliści tamtej doby nie tylko nie mogą doczekać się sprawiedliwości dla zbrodniarzy przeciw ludzkości zasiadających w swoim czasie tak niedawno tu w tych ławach. Zbrodniarzy, ludobójców, kodeksowo, pani marszałek, proszę się nie oburzać, kodeks przewiduje karanie także zbrodniarzy zza biurka. Morawiecki, Niedzielski, Szumowski i ich wspólnicy tutaj w Wysokiej Izbie. Na nich nie ma sprawiedliwości, ale ciągani są po sądach niezależni dziennikarze, dobrzy obrońcy, adwokaci, lekarze, poddawani mobbingowi i wykluczeniu przez kapturowe sądy izb lekarskich, które w stu procentach złożone są składy tych sądów przez osób, które nie że popadły, tylko tkwią całożyciowo w ewidentnym konflikcie interesów, są bowiem na żołdzie koncernów farmaceutycznych.
Media niezależne gnębione pospołu przez władze Rzeczypospolitej Polskiej i centralę Wielkiego Brata w Europie i za oceanem. A zatem aktem naprawdę karykatury tego nowego totalitaryzmu eurokołchozowego jest przedstawianie Wysokiej Izbie tej ustawy. Nie poprzemy ją z całą pewnością. Klub Konfederacji nie będzie przykładał ręki do budowy tego nowego totalitaryzmu, nawet gdyby Polska miała po raz kolejny okazać się najweselszym barakiem w tym eurokołchozowym obozie.
Otwieramy dysku- otwieram dyskusję. Do pytań zapisało się czternastu posłów i panie posłanek. Czy ktoś z państwa jeszcze chce się zapisać? Nie widzę. Zamykam listę. Ustalam czas na minutę. Jako pierwszy zabierze głos pan poseł Grzegorz Braun, klub Konfederacja.
Nie pytam, czy się nie wstydzicie, ale zapytam, czy was samych nie bawi to, jaka to jest partacka robota, te wasze implementacje eurokołchozowych norm do prawa, do prawa polskiego. Tutaj w tej ustawie napisane jest, że sygnalizować można na papierze i w komputerze. A wobec tego proszę powiedzieć, panie ministrze, gdyby ktoś tak na tabliczce glinianej, pismem klinowym coś chciał panu zasygnalizować, to będzie objęty tą ustawą, czy nie będzie? Gdyby ktoś chciał znaki dymne albo tamtamem nadawać z prowincji do Warszawy, sygnalizować nieprawości władzy jakiejś lokalnej albo odwrotnie, władzy centralnej rozgłosić nieprawość na cały kraj, to tamtamem i znakami dymnymi będzie sygnalistą, czy nie będzie sygnalistą? Jesteście i straszni, i śmieszni jednocześnie.
Dziękuję, panie pośle.
Jeśli polskie prawo ma tak wyglądać, to szczęść Boże, rodacy, ale ratuj się.
Zapraszam pana posła Witolda Tumanowicza. Bardzo proszę. Bardzo proszę, pan poseł Witold Tumanowicz, klub Konfederacja.
Szczęść Boże polskiej wsi, polskiemu rolnikowi, niedobitemu jeszcze przez ekoschematy, handel emisjami, zielony ład, dyrektywę budynkową. Szczęść Boże tym, którzy walczą o życie z przeważającymi siłami wroga, który tutaj ma niestety jedną ze swoich siedzib. To rząd warszawski otworzył na oścież granicę z Ukrainą. Polskę zalał towar nieokreślonego pochodzenia, nieokreślonej, a gorzej jak określonej złej jakości. I w związku z tym rolnicy otworzyli oczy na ten Na ten system, którego już niestety jesteśmy częścią. I państwo teraz uprawiacie pewną kosmetykę. Państwo przedstawiacie tutaj projekt ustawy, w którym zapisaliście, że ta ustawa zadziała, jeżeli Komisja Europejska się na to zgodzi. Czy państwo doceniacie doniosłość? Do, tak, no tak, ale czy wy rozumiecie, jak doniosłe jest to, że już w tekście ustawy abdykujecie z suwerenności Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej na własnym terytorium? Jesteście, jesteście podwykonawcami, nie jesteście Polakami, jesteście eurokołchoźnikami na pochybel wam i waszym ekoschematom. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, jesteśmy Polkami i Polakami, jesteśmy Europejkami i Europejczykami. Zapraszam pana posła Mulawę, Konfederacja. Krzysztofa Mulawę.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy Eurokomuna z rządem, Sejmem Rzeczpospolitej w charakterze lojalnych podwykonawców dba o nasze bezpieczeństwo i higienę pracy. Procedujemy tutaj projekt, który oczywiście jest implementacją normy eurokołchozowej. Dawniej Moskwa, dziś Bruksela, ponagla, w związku z tym z, uwijają się jak w ukropie i skaczą z gałęzi na gałąź lokalni tutaj, prawda, delegaci tej dawniej komuny, dziś eurokomuny. Pani marszałek, składam w imieniu mojego klubu Konfederacji formalny wniosek o odrzucenie tego projektu w całości i już tłumaczę dlaczego. Mamy przecież i Państwowy Inspektorat Pracy, i mamy sanepid, a w sanepidach mamy sekcję higieny pracy i, uwaga, nadzoru nad chemikaliami. Mamy też rejestry prowadzone centralnie i odgórnie substancji, chemikaliów groźnych, rakotwórczych. Wszystko to mamy. To się już dzieje, to znaczy najwyraźniej nie dzieje się w dostatecznym stopniu, skoro eurokołchoz musi nam teraz narzucić tworzenie jeszcze raz tego rejestru, ma go wywieszać z kolei nie jakiś inspektor, tylko minister i jeszcze odpowiedzialnością za to, żeby się nikomu nic złego nie stało, trzeba obdzielić pracodawców. I w tym projekcie ustawy napisaliście, to znaczy Eurokołchoz wam napisał, że pracodawca ma być odpowiedzialny Za to, żeby wymieniać środki, substancje, te, które mogą być niebezpieczne, na jakieś mniej niebezpieczne, ograniczające stopień narażenia. Kto mierzy ten stopień? Jaki jest miernik tego stopnia, jakie tam urządzenia, przy odpowiednim wykorzystaniu osiągnięć nauki i techniki. Czyli że każdy pracodawca, na przykład rozumiem szef na budowie, który stawia pracownika do mieszania czegoś w kuble, ma zgodnie z najnowszymi osiągnięciami nauki i techniki, ma, rozumiem, mieć jakiś instytut badawczy w swoim, w swoim przedsięwzięciu, w swojej firmie, no żeby nie narazić się na oskarżenie, że czegoś nie dopatrzył. Jest to, jest to, <laughs> szanowni państwo, no właśnie nic innego jak eurokomuna. Opakowanie mile szeleści papierem, różne frazesy o bezpieczeństwie. No i tutaj to jest doprowadzone do pewnego ekstremum, dlatego że tutaj reklamujecie to ustawodawstwo, tę implementację troską o rozrodczość, troską o to, żeby naród nam się rozwijał, a nie zwijał. Wy, wy, rządzie i wy, większości parlamentarna, którzy przecież na sztandar wolności wynieśliście projekt rozszerzonej legalizacji dzieciobójstwa, a jednym z pierwszych waszych ruchów było wręczenie tabletki poronnej nieletnim dziewczętom, którym w szkole nie wolno podać aspirynki bez telefonu do rodziców, ale pigułeczka wczesnoporonna jak najbardziej. I wy, hipokryci eurokołchoźnicy, wjeżdżacie tutaj teraz z takim projektem właśnie krokodyle łzy, troska o to, żeby się naród mnożył i żeby nikomu nie zaszkodziło. To jest piramida nonsensu, dlatego że jeśli to ustawodawstwo jest potrzebne, no to zlikwidujcież te niedziałające i P I P E, Państwową Inspekcję Pracy, i sanepidy, skoro one najwyraźniej nie działają i skoro minister ma tworzyć rejestr tych substancji, to po co wszystkie wcześniejsze rejestry starannie tworzone przez jakieś tam inne instytucje publiczne? To albo tamto zlikwidujcie, a to wprowadźcie, albo tego nie wprowadzajcie i egzekwujcie, żeby tamte firmy, instytucje państwowe, państwowego nadzoru wykonywały swoją robotę. No i na koniec jeszcze robicie to po wcześniejszych swoich dokonaniach paroletnich w walce z mniemaną pandemią, kiedy to wprowadziliście na rynek taczkami, wagonami, dosłownie wagonami, wprowadziliście rozmaite eksperymentalne substancje, które okazały się tak niebezpieczne, że producenci wycofują je z rynku, ale wyście Przymuszali ludzi do tego, żeby to sobie aplikowali.
Bardzo dziękuję.
Więc jakaż wiarygodność tej władzy, tego rządu w zabiegach, które rzekomo mają na celu polepszenie naszego zdrowia.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo, pani marszałek.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Z jednym z panem się na pewno nie zgodzę. Pigułka dzień po nie jest pigułką wczesnoporonną. Ona ma jedno zadanie. Ma nie dopuścić do połączenia komórki jajowej z plemnikiem. Zapraszam, zapraszam, zapraszam panią poseł Annę Gembicką, Prawo i Sprawiedliwość. Szanowni Państwo, lista, listę do pytań uważam za zamkniętą i zapraszam pana posła Grzegorza Brauna, Konfederacja. Czas wyznaczam na jedną minutę.
Ja mam pytanie do pana ministra, które przybierze formę zgadywanki. Zgadywanki, to znaczy proszę zgadnąć, panie ministrze, której z dziedzin i aktywności instytucji, służb, urzędów państwowych objętych tą ustawą, tą skromną implementacją, bo to wyjątkowo akurat nie jest pół tysiąca stron, tylko tam raptem parę, ilu z tych dziedzin i aktywności nie pokrywają istniejące do tej pory instytucje, urzędy, firmy i y, która z y, dziedzin życia i obowiązków, który ma nałożyć ta ustawa, nie jest y, pokrywana i wykonywana przez już istniejące służby, urzędy, instytucje. Podpowiadam, ani jedna. Wszystkim tym już ktoś lub coś się zajmuje, ale wy nakładacie na to jeszcze jedną warstwę palimpsest eurokołchozowej normy.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję i zapraszam panią poseł Annę Gembicką, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.
Nie widzę. Zapraszam pana posła Artura Łąckiego, Koalicja Obywatelska.
Szczęść Boże, dobry wieczór. W trybie oświadczenia poselskiego chciałbym zwrócić uwagę, że bulwersujący opinię publiczną ciągle jeszcze istniejących normalnych Polaków, normalnych, a zatem nie przejawiających autoagresji kulturowej Polaków, bulwersuje zakomunikowana przez prezydenta Warszawy decyzja o wyrugowaniu z podległych mu jednostek urzędu krzyża. Otóż rozpętana Do wokół tej kwestii dyskusja zmierza donikąd, ponieważ weksluje ten problem na tory pełnej uznaniowości w podejściu do tej kwestii i przypisywania krzyżowi waloru li tylko artefaktu o charakterze religijnym. Zwracam uwagę, że krzyż w miejscu publicznym, w urzędzie, sądzie, szkole nie jest znakiem naglących, naglącym kogokolwiek do dokonywania aktów religijnych. Tak nie jest. Pani marszałek, trzydzieści sekund jeszcze. W naszym zwyczaju i naszej tradycji nie leży ciągnięcie kogokolwiek za rękaw do konfesjonału.
Proszę kończyć, panie pośle.
Krzyż jest znakiem standardu cywilizacyjnego, istotnego i dla wierzących, i dla indyferentnych, i dla ludzi religijnych, i dla ludzi obojętnych.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Krzyż jest znakiem, uwaga, równości wobec prawa, która jest konceptem prawnoustrojowym niewystępującym tam, gdzie nie jest znany znak krzyża.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Bardzo dziękuję, pani marszałek.
Panie pośle.
Widzę, że dzisiaj tak bardzo się pani spieszy, że żałuje pani nawet kilkunastu sekund na to, żeby dokończyć wypowiedź.
Panie pośle, bardzo dziękuję. Przekroczył pan czas pięćdziesięciu sekund.
Ale to jest praktyka, to jest praktyka już znana i uznana przez waszą przemocową większość.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana posła Włodzimierza Skalika z Konfederacji. Panie pośle, bardzo dziękuję i zapraszam pana posła Włodzimierza Skalika, Konfederacja. Półtorej minuty.